Po co wyłaziłeś?
Kurwa mać.
Oh yeah.
Brawo.
O, komuś się skończyły pociski.
Mógł ukraść. <laughs>
Jemu ukradli.
Może ukradli? <laughs> Kurwa, koniec świata.
Czarniejszy murzyn przyszedł.
Piekło zamarzło.
Trochę popiekło i przestało.
Jep. I skrzatu. Yeah.
Jasiur.
<laughs>
Kurwa, opony mają.
No mają właśnie, to nie martwi.
<laughs>
<laughs> Głupie żarty.
Biegnie już.
Kurwa.
Mają czerwoną babę. A my mamy
Pierdolę. Rzucam.
żółtego wujka. Jest smoke?
Rzucam, rzucam.
Adrian? Proszę nie zapominać. Mają szybkie bronie, oni chcą wygrać tą rundę.
Rzucę.
Czekaj, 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 czekaj,
Ja
Wolne bronie.
czekaj.
rzucę, ale ja rzucę, ja rzucę.
Powiedz mi, kiedy się skończy.
Rzucaj.
Smok się kończy, smok się kończy. No nie, wyjebał mi.
Kałacha do wzięcia, kałacha!
Dobrze, dziadek, wypełniłeś swoją
Synek bierz.
Nie.
powinność.
Patrz długą, patrz. Na blacie oddal.
Dobra, rzucasz mołotowa?
No, ja nie widzę, ty wiesz.
Patrz długą, synek, ja będę patrzył.
Ja ci powiem. Rzucaj, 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 rzucaj.
A ty masz?
Mam.
O, git, 40 sekund. Brawo, syn.
Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Brawo, synek. Bartek ci powie. Stój tak, Bartek.
Brawo, Bartek.
Ty bądź wcelowany tak, synek.
Jo, cicho, cicho.
Wchodzi ojciec. Pięknie. Jeszcze jeden. Oj. Pięknie.
Brawo.
Brawo.
Ojciec w końcu MVP dostał.
Ale to było dobre.
Ktoś chce Uzi?
Dziadek masz, nie kupuj, nie kupuj.
Ja poproszę.
Ja dziadkowi rzuciłem.
Dobra, już mam.
To ja sobie nie zostawię. No to nie tak to miało być.
Chyba że chcesz MP9.
Nie.
Dobra,
O! Day. Ja lubię tą broń.
gorsze chłopaki grają gorzej, jest dobrze.
Gdzie ty jesteś? A ty tu jesteś.
Kurwa, rzuć mi.
Kurwa.
Nie sobie.
Kurwa, a się granat odbił niefortunnie.
O kurwa, ale dostałem dwa.
O!
O, a kto tam poszedł?
O!
O,
<laughs>
Pan Swęci Psioch.
to było dobre, o.
Witamy.
<laughs> Pano.
Kurwa.
O Jezus!
O, i widzisz, Bartek?
Ja.
Kto tam poszedł?
Widzisz? Brawo, Bartek.
Kurwa, każdy.
Synek nie widzimy.
Oj.
Idę do was. Przesuńcie się, zróbcie miejsce.
No, chuj się.
Zajebali nam syna ojciec.
50.
Zajebali nam ojca, ojciec.
Brawo, Bartek!
<laughs> Patrzyłem.
Brawo, Bartek! Może w końcu, kurwa, zrozumiesz, żeby tam nie chodzić.
Zrozumiałem. <laughs> Zrozumiałem.
Raszujemy na okno. Ty masz teka.
<laughs>
O chuj.
Jakbyś klaskał w czoło wujka.
Ty masz teka.
Każdy ma teka.
Ja mam teka. Synek, rzuć tego smoka. Zapierdalamy. Wyskakujemy przez okno.
Ale to się nie zabijemy, to za płytko jest.
Dawać. Nie wszyscy przez jedno. Został banie już jeden. Dawać, jeszcze jeden za nim jest. Tu jest na schodach i pięknie. Zbierać bronię i wygrywać.
Moje.
Daj!
Tylko inteligentnie teraz wrócić. Jest smoke jeszcze.
<laughs> Inteligentnie. Wracam. A, ba, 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 ba. Ej, jest! Strzelaj! Mit, kurwa.
<laughs> Skrzyżowanie.
Uj, res.
Na respie Unii.
Jeden na respie siedzi, ostatni na respie.
Macie, chcecie MK? To macie. <laughs> Tutaj na respie nasz.
No. Pilnujcie okien, pilnujcie mi pleców.
Pilnujcie ten. Krótką, krótką synek pilnuj.
Gdzie to był smoke? Na oknach.
Dobra, pilnują ci.
W garażu smoke wybuch.
Na okno.
Idź ojciec, zrób po plecy.
No idę na plecy.
No.
Wuja, idź do synka.
Bartek, zostań, no nam idzie.
Zozo.
To tak patrz, no tak patrz, tu zostań sobie.
Zola.
O nie, jak on patrzy przez kratek, to się ostatnio źle skończyło. Kurwa, mam déjà vu.
Ktoś źle zapowiadał.
O, Bartek, o, tak.
Nie.
<laughs> Ja pierdolę.
No kurwa, już on już wie, on już to wie, Bartek. Nie, on cię zajebie.
Dobra, dobra.
Schowaj się.
Kurwa.
No ja
Mówiłem, że cię zajebie.
Nagrywam.
pierdolę.